Cześć, jestem Dagmara z Jeleniej Góry. Zapraszam Was na wernisaż wystawy moich zdjęć, która odbędzie się w Żyrardowie w Resursie 23 listopada o godzinie 18. Zdjęcia będą przekazywały moją osobę, moje spojrzenie na świat, który mnie otacza. No i mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dziękuję i zapraszam serdecznie.